Wiadomo, jaka sytuacja panuje w świecie i niestety ja nie mogę osobiście podróżować do innych krajów, gdyż jeśli wyjechałbym z Tajlandii, no to raczej bym tu nie wrócił, więc na razie muszę siedzieć na miejscu. Dlatego właśnie ostatnio wróciłem do filmów, które nagrałem 3 lata temu, podróżując wówczas po Azji Południowo-Wschodniej, gdyż tak naprawdę to była moja pierwsza styczność z Azją. To nie było tak, że ja przyjechałem do Tajlandii od razu, osiadłem się i znalazłem pracę. Wcześniej jeszcze odbyłem taką podróż autostopem po krajach takich jak Filipiny, Malezja, Tajlandia, Laos, Wietnam i Singapur. Także wtedy zrozumiałem, że chciałem wrócić do Azji i dlatego właśnie teraz chciałbym wrócić do tych filmów i pokazać wam, jak one wyglądały, jak wyglądała moja podróż, opowiedzieć wam trochę, jak w ogóle zabierałem się za YouTube'a, jak to wyglądało, jakie myśli miałem wtedy, już tak naprawdę teraz, gdy nie można podróżować, no to tęsknię właśnie za tym, żeby pojechać do innego kraju, żeby pojechać gdziekolwiek. Podróżując po Tajlandii jest super, natomiast ja planowałem podróże do Japonii, Korei, także w taki sposób mogę sobie troszkę to osłodzić i dać drugie życie tym filmom, zapomnianym już filmom, które tak naprawdę nie osiągnęły wiele na YouTubie, ale warto do nich wrócić, gdyż tak naprawdę no, to jest taka geneza, początek tego wszystkiego, który był <laughs> początkiem i teraz oczywiście tego nie nagrywał w ten sposób, natomiast wtedy to była prowizorka, no ale sami zobaczycie. Także zaczynamy. A właśnie, zobaczcie, jak intro kiedyś zrobiłem. To była totalna prowizorka, po prostu patrzyłem sobie na kanał Fazy i pomyślałem sobie, kurczę, fajnie było mieć intro. No i właśnie intro tak powstało. Znalazłem sobie muzykę taką, wiadomo, epic i tak to złożyłem, te wszystkie sceny, najlepsze sceny właśnie z tych filmów, które właśnie wtedy wstawiałem. Także zobaczcie, jak to wyglądało. No i logo. W tle jest muzyczka taka z anime Cowboy Bebop. Wziąłem właśnie sobie stamtąd taki motyw muzyczny. Podobał mi się wtedy, więc tak zostało. No i oczywiście taka sekwencja Polska, Filipiny. Naprawdę troszkę nad tym siedziałem, ale chciałem, żeby wyglądało to tak <laughs> profesjonalnie. Tak sobie wyobrażałem, że ten kanał będzie tak wyglądać, będę wstawiał co tydzień filmy, gdyż tak naprawdę patrzyłem wtedy na Fazę, Faza wstawiał co tydzień, no miał wyświetlenia, oglądalność, natomiast no nie wiedziałem, jak YouTube jeszcze działa wtedy, więc po prostu wstawiałem co tydzień. Naprawdę fajna przygoda, fajne w ogóle majsterkowanie, jeśli chodzi o tworzenie tego wszystkiego, naprawdę świetny czas.
A właśnie, ten kanał generalnie założyłem z takiego powodu. Był Sylwester Autostopowiczów akurat, no i tam powiedziałem znajomym, że kurczę, wyruszam do Azji, założę kanał i filmy będą powstawać. Także taka była <laughs> generalnie geneza w ogóle tego powstawania tego kanału. Więc no, pozdrawiam wszystkich autostopowiczów.
Obecnie idę zobaczyć, jak
Jeśli patrzycie na kolory, na to wszystko, no to nie zwracajcie uwagi, gdyż początki były naprawdę śmieszne. Generalnie używałem kamery Xiaomi 4K, nie miałem mikrofonu, nie jest to profesjonalne, jest to amatorskie, ale naprawdę fajna rzecz.
to wszystko wygląda. Natomiast chodzenie po tej wiosce jest dość niewygodne. Wcale nie wiem, gdzie idę. Po prostu idę przejść.
Wiecie, tak naprawdę kiedyś jak zaczynałem YouTube'a, tak naprawdę zupełnie nie wiedziałem, o czym mówić. Po prostu to była improwizacja, gadałem, co mi do głowy przyszło. Trochę się krępowałem, gdyż tak naprawdę jak na początku wstawiasz filmy i robisz je, no to nie masz zupełnie pojęcia, co mówić, co robić, więc to była totalna improwizacja.
Widzimy sklep z pamiątkami, czyli idziemy właściwą drogą.
Wylądowałem w Batad, taka wioska na północy Filipin, gdyż tak naprawdę będąc na Filipinach sprawdzałem sobie miejsca, gdzie warto pojechać, no i stwierdziłem sobie, kurczę, warto pojechać do właśnie Banaue, do Batad. Tak naprawdę sugerowałem się filmem, który znalazłem na YouTubie, chyba One Day in the Philippines or One Week in the Philippines i właśnie pokazane były te miejsca. No i dlatego znalazłem się w Batad, gdzie turystów zupełnie nie było. Zresztą sami zobaczcie na filmiku.
Dotarłem na szczyt, a widoki są tu świetne, sami zobaczcie.
Pamiętam, jak się schodziło tymi schodami, jeszcze było mokro, to nie było najprzyjemniejsze na świecie, natomiast widoki były niesamowite. Uczucie w ogóle, taka wielkość tych wszystkich tarasów niesamowita, naprawdę polecam tam pojechać. Tu kamerę założyłem sobie generalnie na głowę i właśnie tak szedłem sobie tarasami, schodziłem w dół.
Raz. Nie jestem pewien, czy tutaj zejdę. Czy na pewno zejdę, ale nie ma się czego bać. Jest naprawdę świetna zabawa. Dawno się tak nie bawiłem jak tutaj.
Następny film, Banaue i Robert Makłowicz na Filipinach. Historia jest ciekawa, gdyż spotkałem Roberta Makłowicza właśnie w hotelu, w którym przebywałem. Była akurat ekipa telewizji TVP właśnie w tym miejscu w Banaue. No i podszedłem, zrobiłem sobie zdjęcie. Tyle generalnie. Nie spodziewałem się spotkać Roberta Makłowicza w takim miejscu, ale naprawdę to było niesamowite przeżycie, naprawdę. Coś świetnego.
Też zobaczcie, jakie są przepaści. Ludzie mieszkają dosłownie nad przepaściami, jeśli faktycznie pełnią jakiś ruch.
Spotkałem dzisiaj, <laughs> co ciekawe, Roberta Makłowicza z Telewizją Polską, którzy robią tu jakiś program dzisiaj w tej wiosce. Coś niebywałego, na kogo można natknąć się w takim miejscu. Oczywiście zrobiłem sobie fotkę, chociaż nie jest bardzo wyjściowa, natomiast jest. Ważne, że jest.
Generalnie wtedy nie kamerowałem, gdyż tak naprawdę no troszkę się tak bałem, nie wiem, nie było to komfortowe dla mnie kamerowanie wszystkiego dookoła, więc po prostu nie kamerowałem, zrobiłem zdjęcie, no i wstawiłem tylko właśnie fotkę. Naprawdę warto pojechać i zobaczcie, jak to wygląda, bo jest przepięknie. Nie zapomnę internetowej kafejki w Banaui, gdyż tak naprawdę poszedłem tam sobie przesłać zdjęcia, natomiast pani na wejściu, która tam właśnie była, powiedziała mi, że internet jest bardzo wolny, no i żebym przemyślał to, czy się opłaca, natomiast ja stwierdziłem, no kurczę, no parę zdjęć, no to jak nie prześlę. 3 zdjęcia czy 4 trwało to 40 parę minut, więc po prostu no nie chciało mi się już <laughs> zupełnie tam czekać i pojechałem dalej. Następny film to slumsy w Manili i farma hodowlanych kogutów do walk. Naprawdę w Manili chaos jest niezły. Lubię ten chaos. Spędziłem tam prawie tydzień, gdyż tak naprawdę jechałem sobie gdzieś, wracałem do Manili i miałem taką bazę wypadową właśnie. I tam było naprawdę niesamowicie dla mnie, przynajmniej atmosfera tego miasta. Wiadomo, chaos, korki, ale ja to lubiłem.
Oczywiście według europejskich standardów znajdujemy się w slumsach. Natomiast mimo wszystko ludzie tu żyją. No więc nie nazwę tego slumsami, nazwę tego po prostu biedniejszą trochę dzielnicą.
Generalnie no, dźwięk był słaby, natomiast same slumsy w Manili to było świetne przeżycie, przynajmniej dla mnie. Chciałbym tam wrócić. Czułem się tam zupełnie bezpiecznie. Wiadomo, wszyscy się gapili, chodzę z kamerką. Niektórzy mi doradzali, o, nie bierz tam kamerki, nie kręć, bo nie wiadomo, co się może wydarzyć. Natomiast ja się czułem tam zupełnie bezpiecznie i to było naprawdę ciekawe przeżycie. I tu mamy piękne miejsce na Filipinach, Mount Maculot, wspinaczka, na którą wybrałem się właśnie z koleżanką, którą poznałem jeszcze w UK mieszkając i ona zaprosiła mnie właśnie do siebie.
Natomiast jest to warte. No zobaczcie.
No i właśnie tutaj spędziliśmy wieczór, czyli wchodząc na szczyt góry. Także Filipiny to generalnie nie tylko plaże, ale też góry, dżungle czy właśnie wulkany.
Jezioro.
To było morze, to nie było chyba jezioro.
Ay, yung nasa gitna? Oo, talaga.
Znajdujemy się teraz na farmie kogutów, które są tu rozmnażane i hodowane i przeznaczone dla walk,
I powodem, dlaczego byłem właśnie na tej fermie, to jest to, że moja koleżanka właśnie ma taką fermę u siebie na posesji. Jej rodzina hoduje właśnie koguty do walk i miałem generalnie okazję przyjrzeć się z bliska, jak wyglądają właśnie takie fermy.
gdyż faktycznie ceny najlepszych. Takie pojedyncze okazy można sprzedać za $200, takie jak te. Natomiast niektóre ceny dochodzą nawet do $1000, dlatego wielu farmerów z Ameryki nawet przyjeżdża rozmnażać je.
Yeah. No, no, no.
Like this. Nie.
Ah, so nice.
O, chce się wyrwać.
I mam tutaj film pierwszy autostop na Filipinach. Generalnie na początku bałem się jeździć autostopem na Filipinach. Musiałem troszkę zobaczyć, jak wygląda ten kraj. Następnie stwierdziłem, czemu nie. Więc tak oto złapałem właśnie z tamtego miejsca autostop z Batangas do Luceny, a potem z Luceny właśnie do Nagi. I tak to właśnie wyglądało. Zobaczcie sami.
Znalazłem się w miejscowości Santa Cruz, gdyż postanowiłem wyjechać z Manili, żeby rano tutaj po prostu się obudzić i łapać stopa już na Nagę. Trochę tego nie przemyślałem, bo faktycznie miałem darmowy nocleg w Manili i mogłem ruszyć rano. No i cóż, bo nie trzeba to jakoś temu zaradzić. Po drugiej stronie jest jakiś posterunek policji.
A no to właśnie było tak, że nie planowałem być w Santa Cruz, pojechałem tam, gdyż tak naprawdę stwierdziłem, że wiele z Manili, gdyż tak naprawdę nie chciałem już być w Manili, wyjadę do najbliżej położonego miasta, no i potem znajdę nocleg, no i rano gdzieś ruszę.
A więc znalazłem się tak oto w tym pięknie obskurnym miejscu. A mianowicie podszedłem do budki policyjnej i zapytałem się tam, czy nie wiedzą o jakichś miejscach, żeby przespać się czy coś.
Generalnie historia była prosta, poszedłem sobie do miejsca takiego jak policja, spytać się o hotel, gdyż tak naprawdę na Agodzie nie pokazywało zbyt wiele hoteli, były bardzo drogie, więc po prostu poszedłem na policję, zapytać się, gdzie mogę nocować. Wszedłem na komisariat, zobaczyłem biesiadę, policjanci no troszkę tam popijali, <laughs> jedli, zapraszali mnie, żebym dołączył. Po czym policjanci wskazali mi takiego gościa, który z nimi był. On mi pokaże hotel i tam będzie ok, wszystko, no. Stwierdziłem, no dobra, no policja, nie mam z czego się obawiać, nie? Jednak okazało się, że jest inaczej, gdyż w momencie, kiedy byłem w hotelu, gościu, który mi tam przywiózł, zapytał się, czy nie chcę jakichś dziewczyn, jestem biały jako jedyny tam i to jest okazja na zarobek. Ja powiedziałem, że nie, ja tylko śpię tutaj jedną noc i rano ruszam, więc tak naprawdę no Nie interesuje mnie to. W tym pokoju w ogóle zamek był popsuty od drzwi, wyobraźcie sobie, no i to była jakaś masakra, gdyż tak naprawdę jeśli chciałem zareglować drzwi od środka, no to niestety nie mogłem do końca ich zareglować, no bo po prostu zamek był popsuty. Coś niesamowitego, naprawdę to było najgorsze przeżycie. No i po 15 minutach będąc w hotelu usłyszałem głosy dziewczyn, które krzyczały Michael, Michael! I tak sobie pomyślałem, kurde, ten gościu wraca z laskami jakimiś. Naprawdę to było przeżycie tragiczne, gdyż chciałem szybko zamknąć właśnie drzwi, zareglować je od środka. Zamek nie działa, nie mogę zamknąć drzwi, nie mogę udawać, że śpię czy coś. No i nagle no, oni pociągają te drzwi, wchodzi dwóch gości i trzy dziewczyny pytają się, którą chcę, do wyboru, do koloru. Ja udawałem, że pracuję na komputerze, no i rano muszę ruszać, nie mam czasu i stwierdziłem, że no kurczę, no muszę wymyślić coś, żeby sobie poszli. No i powiedziałem im, dobra, rano się zgadamy i jakoś załatwimy to rano, bo chciałem, wiadomo, żeby sobie poszli i rano stwierdziłem, no kurczę, wstaję szybko i uciekam <laughs> stąd jak najdalej. Rano szybko się ubrałem, wyszedłem stamtąd, poszedłem do McDonalda, po czym okazało się, że mnie znaleźli. To była jakaś niesamowita rzecz, no. Zapamiętam do końca życia właśnie tą historię. Poszedłem na komisariat policji, ten sam, no i powiedzieli mi, żebym w ogóle z nimi nie szedł, nie gadał z nimi, no i niech sobie pójdą. I ja mam stąd uciekać. Najadłem się strachu, no i jak najszybciej stamtąd uciekałem, czymkolwiek, najprędzej, jakimiś autobusami. Chciałem być jak najdalej.
Ay irog, bigyan ng pag-asa ang tanging pagsinta ng pusong may dusa.
How long have you been waiting here?
I don't know, I just spent all night in the terminal.
No więc szybka akcja, czekałem gdzieś 5 minut, no i mnie podwiózł do następnej miejscowości. No i tak to wyglądało. Następnie byłem w takiej małej miejscowości, nazywało się chyba Gumaka. No i zobaczcie, jak złapałem stopa.
Are you going to Naga, sir?
Yes, sir.
Wow!
Are you going to Naga?
Very nice! Yeah, tak się łapie stopa na Filipinach. Po prostu się idzie po mieście i masz.
Yeah.
Okay.
What happened?
<laughs> Filipińskie drogi.
Philippines very corrupt.
Kolejny film to są prawdziwe walki kogutów na Filipinach. Byłem w miejscowości Legazpi i chciałem właśnie zobaczyć, jak to wygląda, więc udałem się właśnie na takie walki.
Chyba jakieś ważenie przed walką się odbywa, jak w boksie.
I tu znalazłem arenę walki. Niech sam film powie wam, jak na to zareagowałem.
Wchodzimy.
Yes, yes.
Na arenie wytrzymałem około 5 minut, to nie jest dla mnie, nie polecam tego w sumie. Jeśli ktoś chce tam pojechać i to zobaczyć, no to może sobie zobaczyć. Natomiast na Filipinach jest to traktowane jako forma hazardu, forma sportu. Już pewnie więcej na to nie wrócę.
You have a boyfriend, a girlfriend here?
No.
No?
No.
Why? You're handsome boy.
No.
Oh.
Generalnie na Filipinach zdarzyły mi się dwie sytuacje tego typu, że matki córek podeszły do mnie, zagadały i spytały się mnie, czy mam dziewczynę, co tu robię. No i chciałem je zeswatać, no bo na Filipinach generalnie jest dużo ludzi mniej zamożnych, że tak to ujmę, no i szukają dla córek właśnie mężów. Chciałem dostać się też na wulkan Mayon, z czego słynie Legazpi, natomiast nie było to możliwe, więc musiałem odpuścić.
Wygląda na to, że z mojej spinaczki nic, gdyż cały wulkan jest okryty chmurami, jak widać. I po prostu nie wiem, czy jest jakikolwiek sens. Co ja najbardziej lubię na Filipinach? Przede wszystkim to, jak postrzegają cię ludzie, jak cię odbierają, z jaką życzliwością do ciebie podchodzą. Po prostu chcą z tobą zamienić parę słów, zaprosić na ganek, na herbatę, nie wiem, na cokolwiek. Po prostu chcą cię poznać, chcą
Faktycznie na Filipinach jest tak, że jest ciekawość, jest taka życzliwość, ludzie się interesują, co tam robisz, po co tu jesteś. Mówią też po angielsku, więc łatwo jest generalnie rozmawiać. Także no, to jest bardzo ciekawe doświadczenie, pojechać tam po prostu i pobyć z miesiąc i podróżować właśnie nie tylko po Manili, po Cebu, po Bohol czy innych miejscowościach turystycznych, natomiast po prowincji. A po Filipinach przyszedł czas na krótki epizod w Singapurze. W Singapurze spędziłem 2 dni i generalnie najciekawszą rzeczą, jaka tam mi się przytrafiła, to dostanie się na sam szczyt hotelu Marina Sands Bay, czyli to jest ten hotel najsłynniejszy, który wygląda jak łódka. I jak tam wszedłem? Zobaczcie sami.
Nie wiem, co się wydarzy. Czuję presję. Nie wiem, co mam myśleć w tej chwili. Naciskam przyciski, która winda się tu otworzy i lecę na górę.
Wyglądało to tak, że postanowiłem dostać się na sam szczyt, na sam basen, natomiast basen niestety był zamknięty, nie można było tam dostać się, trzeba mieć kartę. Natomiast sam taras widokowy koło tego basenu był tylko dla gości hotelowych, więc co zrobiłem? Wszedłem po prostu do windy, nie miałem karty, ale liczyłem na to, że ktoś pomoże mi wjechać na górę, więc udawałem, że mam kartę z innego hotelu, bo tam się kwaterowałem w innym miejscu. No i z kartą swoją z mojego hotelu wszedłem do windy, udawałem, że jestem gościem, ktoś tam wjeżdżał, no i jakoś dostałem się na samo piętro numer 57 chyba. Jak chcecie zobaczyć, jak to wyglądało całość, no to obejrzyjcie ten film, bo naprawdę jest co oglądać.
No dobra, pierwszy krok zrobiony. Po prostu udało mi się, z kimś wszedłem i tu jestem. Tak naprawdę trzeba płacić, zobaczcie, kosztuje to 23 dolary, żeby tam wejść. A ja za darmo tu wszedłem.
Następny przystanek to było Kuala Lumpur w Malezji. Dostałem się na autostopem z Singapuru. Oczywiście musiałem przejść granicę. No i stopem sobie podjechałem. Tu było parę godzin dobrej jazdy. No i tam zwiedziłem generalnie Batu Caves. No i wiadomo Twin Towers, Petronas Twin Towers. Po 3 chyba dniach wyjechałem stamtąd do Georgetown. A przedtem jeszcze odwiedziłem Cameron Highlands, które zobaczycie zaraz.
Jesteśmy przed wejściem do jaskini, czyli świątyni, która jest w środku. No kurde. No nieźle.
Następny film to jest autostop w Malezji. Generalnie wyjechałem z Kuala Lumpur 40 chyba kilometrów poza pociągiem. No i tam wyszedłem sobie gdzieś, szukałem właśnie miejsca, skąd mogę łapać stopa. Chodziłem po różnych wioskach, dziwnych miejscach. Możecie zobaczyć sobie na filmie, bo tak naprawdę sama podróż na wylotówkę z tamtego miejsca była dziwna. Udało mi się, złapałem stopa na Cameron Highlands. No i właśnie tak to wyglądało. Szedłem sobie takimi dróżkami polnymi, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co.
Oczekiwanie miejsc złapania. Malezyjskiego pejzażu.
Ale przygoda niesamowita.
Krajobraz malezyjskiego pejzażu. Ciekawe, ile stopowiczy szło ten w historii.
Generalnie szybko złapałem stopa, w Malezji nie czeka się bardzo długo, 20 sekund, minuta, jedziemy. Następnym przystankiem były słynne Cameron Highlands, czyli pola herbaciane. No tak było, że szedłem sobie piechotą właśnie w kierunku swojego hostelu, który zabukowałem, no i spotkałem taką właśnie ekipę.
Cheers, guys.
Naprawdę, jeśli jeździmy stopem, no to generalnie przytrafiają nam się przygody, których nie zapominamy do końca życia. Chciałbym do tego wrócić jeszcze kiedyś, może się kiedyś uda.
Badać. No cóż, turyści są wszędzie. Tak to wszystko wygląda z bliska, można sobie tu pochodzić pomiędzy.
Warto było tam pojechać, Cameron Highlands, pola herbaciane w Malezji. Tego przegapić nie warto, będąc w Malezji. Następny film, czyli Georgetown, najciekawsze miejsce w Malezji, moim zdaniem.
Hinduskie techno.
Hinduskie techno.
Naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Bardzo przyjemnie, także jeden dzień tu trzeba spędzić, będąc w Malezji.
Potwierdzam, Georgetown moim zdaniem to jest najciekawsze miejsce w Malezji. Jest naprawdę piękne, pozostałości po kolonii brytyjskiej. Więc jeśli jesteście w Malezji, no to Cameron Highlands, właśnie Georgetown to są takie must see.
Zwycięstwo!
Yo, yo, yo.
Ja? Jo.
Yo, yo, yo.
1, 2, 3.
No cóż, pijemy.
Ơi, kéo chị vào.
Wchodzę do środka, rozglądam się i kogo widzę? Karol Marx i Włodzimierz Lenin. Więc cóż, łapiemy stopa w Laosie. Andrzej się dobrze bawi. Ja też. Ready! Wleczemy się gdzieś 20 km na godzinę, ale to lepsze niż nic. No kurde. Kabina jakaś. <laughs> Ciężarówka.